Prezydent podpisał ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy. Broń jądrowa teraz na Białorusi? Niespodziewane oświadczenie ministra spraw zagranicznych. W Rosji zapowiedziano nowe ataki na Polskę. To musi usłyszeć każdy. Węgierskie drony wleciały w przestrzeń powietrzną Ukrainy. Zełenski zapowiedział natychmiastową reakcję. Rosyjskie drony mogą dolecieć niemal do wszystkich krajów Europy, a nawet do Wielkiej Brytanii. Eksperci przeanalizowali możliwości Kremla. O tym wszystkim opowiemy w porannym wydaniu dwadzieścia cztery Polska. Zachęcamy również do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków i rozmów. Na Białorusi rzekomo rozmieszczono na swoim terytorium rosyjski system balistyczny Oresznik. Oświadczył o tym minister spraw zagranicznych Białorusi Maksim Ryżenkow, powołują się na propagandowe R I A Novosti i TASS. Jak twierdzi, rozmieszczenie Oresznika w Białorusi to jedynie defensywne podejście.
To nie wyścig zbrojeń i nie konfrontacja. Umieszczenie Oresznika na Białorusi nie oznacza bezmyślnego wyścigu zbrojeń. To czysto obronne podejście.
Wcześniej samozwańczy przywódca kraju Aleksander Łukaszenko deklarował, że system już w drodze. Jeszcze wcześniej zapowiadał, że jest gotów rozmieścić na terytorium Białorusi co najmniej dziesięć oreszników. Jednak na razie nie ma oficjalnego potwierdzenia przesunięcia Oresznika. Przypomnijmy, że Oresznik to balistyczna rakieta średniego zasięgu klasy Ziemia-Ziemia. Można ją wystrzeliwać zarówno z ładunkiem jądrowym, jak i w wersji bezjądrowej. Prezydent R P Karol Nawrocki podpisał ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy. Przekazał w piątek szef prezydenckiej kancelarii Zbigniew Bogucki. Przede wszystkim przedłuża ona legalność ich pobytu w Polsce do marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pierwotnie termin ten upływał z końcem września. Ten aspekt dotyczy nawet miliona Ukraińców. Wygaśnięcie dotychczasowych przepisów o pomocy Ukraińcom w zakresie legalności pobytu groziło chaosem zarówno dla nich samych, jak i dla pracodawców.
Zostały wy, wymienione konkretne świadczenia, które nie będą przysługiwać obywatelom Ukrainy niepracującym w Polsce, chociażby jeżeli chodzi o rehabilitację, programy lekowe, programy zdrowotne, kwestie wykupowania leków na receptę i wielu, wielu innych świadczeń, zaćmy, świadczeń stomatologicznych. To wszystko nie będzie dostępne dla obywateli Ukrainy, którzy nie pracują w Polsce.
Ponadto podpisana ustawa odbiera prawo do pobierania świadczenia osiemset plus cudzoziemcom, którzy nie pracują w Polsce.
Koniec świadczenia osiemset plus dla obywateli Ukrainy, którzy nie pracują tutaj w Polsce, nie przebywają w Polsce, nie płacą składek, nie płacą podatków, ich dzieci nie chodzą do szkoły. To była sytuacja zupełnie niezrozumiała, niedopuszczalna, a więc to jest przerwane, będzie, będzie przerwane.
Bogucki poinformował, że to jest ostatnia ustawa, którą prezydent Nawrocki podpisuje, dotycząca takiej formy pomocy obywatelom Ukrainy. Również zgodnie z zapisami ustawy wypłaty świadczeń socjalnych dla cudzoziemców z państw trzecich będą uzależnione od kwestii aktywności zawodowej w Polsce i realizacji obowiązku nauki przez dzieci, ale nie dotyczy to dzieci do sześciu lat, które bez szkoły mają prawo do świadczeń.
W Rosji ogłoszono plany rosyjskich ataków dronowych na obiekty NATO w Rumunii i Polsce, a odpowiedzialność za nie z góry przypisano Ukrainie. Odpowiednie oświadczenie w swoim telegramie złożyła rzeczniczka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej Maria Zacharowa. Powołując się na węgierskie media, stwierdziła, że Ukraina rzekomo przygotowuje prowokację mającą na celu wciągnięcie NATO w bezpośrednią wojnę z Rosją. Według niej plan kijowskiego reżimu polega na naprawieniu kilku zdobycznych rosyjskich dronów, uzbrojeniu ich w materiały wybuchowe i odpaleniu w stronę dużych hubów transportowych NATO w Polsce i Rumunii. Zacharowa twierdzi, że już szesnastego września na poligon jaworowski w obwodzie lwowskim miały zostać dostarczone odremontowane rosyjskie drony Geran, znane też jako Shahed.
Jak piszą węgierscy dziennikarze, powód działań Zełenskiego jest prosty. Siły zbrojne Ukrainy ponoszą druzgocącą klęskę. Rozbicie armii odbywa się już nie na poziomie taktycznym, ale nabiera charakteru strategicznego.
Według niej przez tę rzekomo przygotowywaną prowokację Europa znalazła się na progu trzeciej wojny światowej. Czym dokładnie Rosja miałaby walczyć z NATO, skoro od ponad roku nie jest w stanie zdobyć rejonowego miasta Pokrowsk w Donbasie, Zacharowa już nie wyjaśniła. Warto zaznaczyć, że Rosja już wcześniej stosowała podobną taktykę wobec Ukrainy. Zapowiadała ataki na jej terytorium, jednocześnie oskarżając o nie samą Ukrainę. Ostatnio przestrzeń powietrzna Ukrainy została naruszona, prawdopodobnie przez węgierskie drony zwiadowcze. Jak poinformował prezydent Wołodymyr Zełenski, przekazał mu to naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy Ołeksandr Syrski. Wstępnie drony mogły prowadzić rozpoznanie dotyczące potencjału przemysłowego w przygranicznych regionach Ukrainy. W związku z tym prezydent polecił sprawdzić wszystkie dostępne dane i niezwłocznie raportować każdy odnotowany przypadek. Minister spraw zagranicznych Węgier Peter Szijjártó zaatakował Zełenskiego po jego oświadczeniu o węgierskich dronach. W swoim wpisie w mediach społecznościowych X stwierdził, że prezydent Ukrainy traci rozum przez swoją antywęgierską obsesję i zaczyna widzieć to, czego w rzeczywistości nie ma. Wieczorem dwudziestego szóstego września prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski polecił ukraińskim wojskom odpowiednio reagować, jeśli węgierskie drony zwiadowcze ponownie naruszą przestrzeń powietrzną Ukrainy.
Otrzymaliśmy raport od naszych wojsk dotyczący, szczerze mówiąc, bardzo dziwnych wydarzeń na granicy Ukrainy i Węgier. Nasze siły zarejestrowały drony. Były to drony zwiadowcze. Poleciłem wojsku przeprowadzić pełne sprawdzenie i następnym razem, jeśli takie drony się pojawią, reagować odpowiednio w celu obrony naszego państwa.
Ponadto prezydent wyraził nadzieję, że na Węgrzech zostanie wysłuchany apel prezydenta U S A Donalda Trumpa o konieczności zaprzestania zakupu rosyjskich nośników energii. Rosyjskie uderzeniowe bezzałogowe statki powietrzne typu Shahed już teraz są zdolne dolecieć do Danii, Niemiec i Włoch, a jeśli pojawią się stanowiska startowe na terytorium Białorusi, drony dosięgną także Hiszpanii, piszą eksperci Defense Express. Przypomnieli oni, że zasięg lotu rosyjskiego dronu Shahed, znanego też jako Geran dwa, według danych Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy wynosi tysiąc osiemset do dwa tysiące pięciuset kilometrów. Zdaniem analityków do odpalenia dronów w krajach europejskiego odcinka NATO Rosjanie mogą wykorzystać tę samą infrastrukturę startową, którą stosują przy atakach na Ukrainę. Jako przykłady podali stanowiska startowe w rejonie przylądka Czołda na okupowanym Krymie oraz pod Briańskiem. Analitycy wskazują też, że korzystnym z punktu widzenia dostępności celów i logistyki jest obszar Sankt Petersburga, gdzie Rosjanie mogliby utworzyć takie stanowisko. W szczególności, jak piszą w materiale, w przypadku startu dronów z tych lokalizacji zasięg Geran dwa rzędu tysiąc osiemset kilometrów wystarcza, by atakować wszystkie kraje Skandynawii, Holandię, znaczną część Niemiec oraz południe Włoch. Jeżeli przyjąć zasięg Geran dwa do dwóch i pół tysiąca kilometrów, to mowa o całym terytorium Wielkiej Brytanii, Włoszech oraz większej części Francji. Eksperci podkreślili, że rozstawienie nowych stanowisk startowych w Federacji Rosyjskiej zajmuje zaledwie kilka miesięcy, więc w razie potrzeby mogą one rzeczywiście być rozstawione bardzo szybko, na przykład na bazie lotniczej Osowcy w obwodzie brzeskim na Białorusi. Dodają też, że nie należy wykluczać możliwości startów uderzeniowych bez załogowców także z obwodu królewieckiego, Kaliningrad. W takim przypadku według Defense Express technicznie daje to zysk dodatkowych około siedmiuset kilometrów i przy zasięgu lotu Shahedów do dwa i pół tysiąca kilometrów w strefie rażenia znalazłaby się niemal cała Europa, włącznie z połową terytorium Hiszpanii i Madrytem. Czyli w strefie rażenia znajdują się wszystkie europejskie stolice, poza portugalskim Lizboną, podkreślili eksperci. Zauważyli, że chodzi o maksymalny zasięg lotu, podczas gdy Rosja zwykle odpala na drony nie bezpośrednio, lecz po złożonych trasach, aby obejść ukraińskie systemy przeciwlotnicze. Ale rzecz w tym, że odparcie rosyjskiego ataku Gerberami w Polsce ujawniło luki w zabezpieczeniu obrony przeciwlotniczej nawet na wschodnim flance NATO, zaznaczyli analitycy. Przypuszczają, że dowództwo wojskowe Rosji może w pełni liczyć na to, że po przełamaniu pierwszej i jedynej strefy obrony przeciwpowietrznej na granicy Shahedy będą poruszać się dość swobodnie. Przy tym środki posiadane przez europejskie kraje do niszczenia tych zagrożeń są obecnie setki razy droższe, przypomnieli w Defense Express. To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach.